I jak się spodobały treningi?
Spoko, to ja już powiedziałem trenerowi, że zostaję i, i ten, po, po, po całym wydarzeniu, tak? Także myślę, że gdzieś tam to zostanie. Tak naprawdę, szczerze, ja tylko w chuja walę, że trenuję. Ja nie, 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 ja w ogóle nie ćwiczę, stary, ja jestem prawdziwym kurwa freakiem, ty. Jakby uważam nawet, że powiem ci, per per view to ze dwa razy wykupiłem kurwa, ze względu na Jacka. No tak szczerze, jak ma być, jak ma być szczery, kurwa, w chuj mam ten fame, yy, sorry, bo kurwa, no wiesz, zazwyczaj to jest, wiesz, jak, jak jest rzeź w kinie, to pierwszy czarny ginie, nie? Ale nie, nie tym razem, nie?
No.
Dla, dla odmiany coś. Reżyser był może czarny.
E, może, a może...
Co?
Denis się wiadomo naturalnie gdzieś tam nasuwa, nie? Jest z tych większych przeciwników.
Ja ci powiem tak, jak zapłacą ta, takie pieniądze, jak ja chcę, czyli normalne, czyli normalne.
Czy jakie to są normalne?
Co?
Jakie to są normalne?
Wiesz, mogę ci powiedzieć na ucho i pod warunkiem, że ty powiesz, że nie, nie powiesz nikomu i sam stwierdzisz po prostu, czy są duże. Nie są duże pieniądze, prawda? Tylko on nie jest warty. Nie jest warty po prostu tej kwoty. No w sensie Tyburski ten młodszy. No.
Świeżo co po rundkach Josef, który nie chciał przyjść na wywiad, ale musiał.
Jak to musiał? Ja nic nie muszę, mówię, kurwa, muszę to ja, wiesz, iść, kurwa, załatwić się w kiblu i zajarać lolka.
Na pewno było lepiej niż przy pierwszej walce. Mnie jarałeś? A jarasz w ogóle teraz w, w czasie przygotowań? tak?
Teraz Przed chwilą też jarałem. Ty wiesz, jak moje, moja dusza pracuje, nie? Miałaś ostatnio okazję się...
Nie. A co to znaczy? Skąd wiesz? <laughs> Ja o czymś nie wiem. Będzie wszystko...
A to, a to się nagrywa? A, no dobra. No zobacz, widzisz różnicę?
No widzę.
Kurwa, no właśnie.
Kamery jeszcze może.
Ale oni widzieli już w High League'u.
A, widzieli.
Czekaj, bo tam zaraz moje jakieś gołe, nagie zdjęcia.
A jak twoje treningi? Trenujesz dalej, czy przestałeś?
Cały czas.
Cały czas?
Cały czas jest trenowany. Ja mówię, tylko ogień i ogień.
Tak? Dragonie.
No, chyba mi się wydaje, że na czwórce tam chyba wystąpię, no.
A czy już znasz rywala, czy jeszcze szukasz?
Nie znam.
Czy był jakiś inny telefon, który gdzieś ciebie tam bardziej ruszył?
Gdzie weź człowieku, ty wiesz, za telefonu, jak ktoś jest mocy, to to nic nie rusza.
I wypierdol kurwę!
Spokojnie, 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 spokojnie.
Ale byłem też w dużym szoku, że byłeś w stanie pohamować emocje, nie robiłeś żadnych gestów wobec nich, ani ich nie prowokowałeś.
Okej, ale rozumiem, że na... No, tutaj te gesty może takie nie, nie do końca potrzebne.
Ja nawet wagi nie robiłem. Ja wiedziałem, że on jest dziesięć kilogramów cięższy. Tak się to... No tak to wygląda.
W skali od jeden do, do dziesięciu, ile znasz słów?
dziesięć.
Dobrze.
Josef, jak, jak tam dzisiaj oceniasz swoją część, jak oceniasz swojego rywala i wszystko, co się tutaj wydarzyło?
Szczerze?
Szczerze.
Średnio pamiętam, bo wiesz, tam gdzieś tam sobie, kurwa, wiesz, środek jakiś tam wjechał i...
To tobie pomaga w przygotowaniach?
Nie, nie, nie.
Dlaczego nie?
Ej, można się tego napić? Można się
Tak, tak, możesz sobie wziąć.
A co ci, no?
Co mnie kręci? Nie, nie powiem ci. Nie powiem ci. Weź tylko kamerę wyłącz ty.
A i teraz powiedziałeś e, o tym, że jesteś e, dłużej w tym świecie.
W...
Tutaj.
No, prowadzącego tu w High League'u? Nie muszę akurat w High League'u.
Ale na jakiejś gali fajnie by było.
No, także...
Czyli nie jesteś w stanie stwierdzić, bardziej bliżej jednak do Kaliego.
Dobra, ile tam? Kierownik. O kurwa.
Kierownik, dobra, dziękuję.